Siema, z tej strony Klik i witam was w kolejnym odcinku mojego let's playa. Okej, skończyliśmy tutaj na zabiciu tego wielkiego, mm, wielkiego potwora, z którego wypadły fajne rzeczy epickie, jakiś wielki mutagen, który, no takie jakieś fajne bariery, które wykorzystamy, myślę, że już pod koniec gry. Dobra, a tymczasem chodźmy za Triss. Tutaj jest ten wodospad. Tam, jak pamiętacie, w jednym z odcinków, chyba dziesiątym? Coś takiego. Czekajcie, rośliny. Yy, tak, tam w tej jaskini mieliśmy zdobyć taki... O, jest demon na razie.
Wydaje mi się, że to tutaj. Wodospad, menhir. Teraz powinniśmy iść drogą w górę.
No to chodźmy.
Już bardziej sobie elfy nie mogły skomplikować życia. Budować ogrody pośrodku lasu.
Nie marudź. Już niedaleko.
Dobra, idziemy na górę. I tak jak mówiłem, w tej jaskini po prostu musieliśmy go...
Cedric opowiedział mi piękną legendę o tym miejscu.
Musieliśmy ją oczyścić, bo tam było takie zioło.
Elfie legendy z reguły są piękne. Rzeczywistość wygląda znacznie gorzej.
Wkrótce się przekonamy. Róża musi gdzieś tu być.
Rozejrzę się.
Eldan i Cimoril.
No chodź, Triss.
Cedric mówi, że Cimoril przyćmiewała urodą nawet Franceskę Findabair, uważaną za najpiękniejszą kobietę świata.
Cedric za dużo pije.
O, on naprawdę ma dar widzenia. Gdyby tyle nie pił, mógłby się nauczyć go kontrolować.
Hm.
Cedric pije, bo nie chce mieć wizji. Tym akurat rozumiem go doskonale.
O, spójrz, to para kochanków. Piękne.
Tak.
Nie rozumiem. Jak elfy mogły się stać takie okrutne? Ten z blizną miał w sobie tyle nienawiści.
Ludzie spalili ich miasta, wykarczowali lasy i przegnali do rezerwatów. Iorweth i jemu podobni zwyczajnie się mszczą. A nie wszystkie elfy są takie.
Ciaran mówił, że chodzi o coś więcej.
Myślisz, że w jego idealnym świecie znajdzie się miejsce dla ludzi?
Przecież jesteśmy niemal tacy sami.
Nie jesteśmy. Uczymy się od siebie od pokoleń, ale wciąż pozostajemy inni.
Smutne.
Tak jak ten ogród, smutny i piękny. Triss?
Róża pamięci Cimoril. Legenda mówi, że bez kropli krwi róża umiera. Sprzedana również. Ale jeśli podarujesz ją kochanej osobie, wówczas nigdy nie zwiędnie.
To jest dla ciebie.
Ta jest dla ciebie.
Oh, Geralt.
Chcę, żeby się zatrzymała. Jeśli legenda zawiera choć ziarno prawdy, róża przeżyje bez kilku płatków.
Dziękuję.
O tej rzeźbie mówiłem łysy. Państwo se nie przeszkadzają. Dostaniemy za nią tyle orenów, że na miesiąc zabawy w burdelu wystarczy.
Albo i półtora.
Skąd babsztyl ma tyle pieniędzy? Z defraudacji chyba, skoro kupują chałupę i stać ich jeszcze na rzeźby do ogrodu. Co w ogóle robi taki chorodniczy?
Nie dźwigniemy tego, kurwancka mać.
W całości nie. Odłupniem nogi, potem łeb i po kolei na taczkę.
Sam sobie łeb odłup, prostaku!
Zamknij mordę, cipo!
No, to chyba gościu przesadził niestety. Dobra. Czekajcie, muszę wyciągnąć miecz najpierw. Dobra, już po nich. Oni jeszcze o tym nie wiedzą, ale to już jest koniec.
Odmieńcu!
No nawet się nieźle bronią.
Rżnąć odmieńców!
Dobra. O, jeszcze jeden.
Uważaj, Tis!
O, to jest ta komnata, do której nie, nie mogliśmy i nie mogliśmy się wtedy dostać.
Ensid budowali takie kompleksy, zanim pierwsze ludzkie okręty wpłynęły do delty Pontaru. Elfy posiadają wrażliwość, jakiej brak ludziom. Wygląda na to, że utknęliśmy.
Aha.
Musi być stąd jakieś wyjście.
Mhm.
Co się tak patrzysz? Mam coś na twarzy?
Mhm.
Co ci chodzi po głowie, Geralt?
Nic, zabierajmy się stąd.
Nic, przepraszam. Poszukajmy wyjścia.
Ach. Wszystko w porządku?
Tak, spróbujmy znaleźć wyjście.
Jestem pewien, że zwiadowcy z Scoia'tael słyszeli odgłosy walki. Nie przeoczą wyrwy, przez którą wpadliśmy do jaskini.
W pojedynku z ostrożnością nie mam szans.
Co mówiłaś?
A, nic. Poczekaj, Geralt.
Hmm?
Potrzebuję trochę czasu, żeby przygotować zaklęcia. To może zająć nawet kilka dni.
Mhm.
Jakie masz plany?
Spotkam się z Iorwethem.
Głupio by było, gdybyś dał się teraz zabić.
Do czego zmierzasz?
Niebawem odzyskasz pamięć. Spojrzysz na wszystko z innej perspektywy. Dowiemy się, co się stało z Yennefer.
Mam rzucić to wszystko w cholerę? Powiedzieć Roche'owi miło było chłopie, ale ruszam w swoją stronę?
Mógłbyś. Nic mu nie jesteś winien. Po prostu boję się, że wpakujesz się w coś, z czego nie wyjdziesz cało. Iorweth to stary lis, walczy z ludźmi od stu lat. Ten Leto też nie jest zwykłym siepaczem. Aż strach pomyśleć, kto za nim stoi. To bagno, Geralt. Może cię wciągnąć, zanim się zorientujesz.
Za późno.
Chcę, żebyś wiedział, że jestem gotowa jechać z tobą na koniec świata ratować Yennefer, bo jestem to winna tobie i jej. Jestem gotowa rzucić dworskie życie, politykę królobójców, wszystko. Mogę nawet mieszkać w Kaer Morhen, wszystko zależy od ciebie.
Triss.
Pozwól mi dokończyć, bo drugi raz nie dam rady. Jeśli będziesz chciał odejść, zrozumiem.
Okej, nie chcę cię stracić albo złapię królobójcę, nim skończysz przygotowania.
Nie wiem, co się stanie, ale nie chcę cię stracić. Byłbym skończonym głupcem i niewdzięcznikiem.
To miłe, dziękuję. Czy to znaczy, że zostawimy królobójców Roche'owi i zajmiemy się własnymi sprawami?
Nie mogę.
Chciałbym odejść, ale najpierw muszę udowodnić, że jestem niewinny. Ludzie Foltesta i łowcy nagród nie dadzą mi spokoju. Nie takiego życia chciałem dla nas. Czułbym, że odpuściłem, kiedy można było coś zrobić. To by była ucieczka. A my przecież nie przegraliśmy.
Bez względu na to, co zrobisz, możesz na mnie liczyć. Potrzebuję kilku dni na przygotowanie zaklęć.
Pomówię z Zoltanem o Iorwecie. Kiedy wyrównam rachunki z królobójcą, wrócimy do rozmowy.
Dobra, mamy nowy poziom, co jest super. Mamy też, jesteśmy w ogóle w fajnym miejscu. Tutaj mogło dojść chyba do ciekawszej sceny. No ale boję się, że jeszcze YouTube mi coś usunie, jakiś film albo coś takiego. Dziki Gon. Ciekawa książka. Dobra, weźmy sobie to wszystko. Ten Dziki Gon mnie zastanawia. To jest też tytuł chyba trzeciej części Wiedźmina, o której mało wiem, szczerze mówiąc. Dziki Gon. Książka, przedmiot fabularny. O, pięknie. Według Norlinków dzi Dziki Gon jest koro, korowodem.
A może raczej galopadą szkielet, szkieletowanych, szkieletowych jeźdźców. Mkną oni na kościotrupach koni przez niebo, odziani w przerdzewiałe resztki pancerzy z poszczerbionymi mieczami u pasa. Podobnie jak kometa, dziki gon zwiastuje wojnę, co zostało potwierdzone w sposób nie do podważenia. Upiór kawalkada zbiera żniwo co kilka lat, ale od niedawna nie było ono tak obfite, jak przez ostatnią wojnę z Nilfgaardem. Kiedy w, kiedy w samym tylko Novigardzie po przejściu gonu zniknęło ponad dwudziestu ludzi. Co ciekawe, dziki gon nigdy nie pojawia się w legendarnych, w legendach elfów i krasnoludów. Okej. No niestety żadnego uaktualnienia nie było. No ale co z tego. Dobra, to jest jakaś skrzynia, a to była ta skrzynia. Okej, tędy pewnie się da wyjść, więc w sumie... Tak, w sumie to ja mam level. I w sumie to jest chyba dziesiąty level. Tak. Co odblokowuje wiele możliwości. Ja zaraz wejdę tutaj. I nie wiem czemu, ale ten schemat jest zablokowany. Nie mam pojęcia czemu. Powinien po dziesiątym levelu już być odblokowany. A tak nie jest. Dobra, ale co my tutaj mamy? Co możemy może tutaj sobie... Regeneracja wigoru yy, poza walką, to mnie nie interesuje. Żywotność na razie nie. Odblokowuje parowanie ciosów we wszystkich kierunkach, to mamy. Odblokowuje parowanie ciosów we wszystkich kierunkach, redukcja obrażeń podczas bloku sto procent. Ok, to jest rzucanie sztyletem. Tutaj. Regeneracja wigoru to też nie. Odblokowuje możliwość odbijania strzału. Hmm. W sumie to nic specjalnego. Ja myślałem, że już jak przy dziesiątym levelu będziemy mogli sobie ogarnąć te schematy, no ale jak widać jeszcze nie możemy. Możliwe, że po prostu ja coś zwaliłem, czegoś nie doczytałem. Okay, mamy w żywotności sto siedemdziesiąt, obrażenia jeden na dwa, zbroja jedenaście, wigor dwa. No słabiutko, słabiutko. No nie wiem, poczytam jeszcze i dowiem się, o co tutaj naprawdę chodzi. A tymczasem możemy stąd wyjść. Tutaj już nic nie potrzebujemy, jeszcze zapiszę grę może.
Wiedźmińska brzytwa. Leto. Lubi tu przychodzić.
A łajno mnie obchodzi, co ten bydlak robi w wolnych chwilach.
O, ktoś tu jest.
Okej, mamy, będziemy musieli gadać, może walczyć.
Duan.
Kelm Seed. Nie chcemy walki.
Widziałeś go, Herwien? Chce się wykpić starszą gadką.
No, krasnoludy.
Tu jest elfia ziemia, Duan. Ziemia, na której takich jak wy czeka śmierć.
Nie chcemy walki, nie chcemy walki.
Nie chcemy walki. Zostawimy waszą ziemię w spokoju.
Dobry jest. Pluje ci w twarz i mówi, że deszcz pada.
Zamknij się, Zagen. Mów, Duan, co to za trupy za wami?
Okej, nie zamierzam się tłumaczyć. Chcieli ukraść rzeźbę, złodzieje, sprawa załatwiona. Dobra, chcieli ukraść rzeźbę.
Chcieli zabrać rzeźbę, ale ulegli sile perswazji.
Nawet jeśli to prawda, to co tu robicie?
Chcieliśmy zobaczyć to miejsce, nic więcej.
Chyba nic nie ukradli.
W takim razie już je zobaczyliście. Idźcie stąd, zanim zmienię zdanie.
Nie wierzę, Herwien. Puszczasz ich wolno?
Idźcie!
Dobra, puścili nas.
Powietrze.
Cieszę się, że z tobą poszłam. To było bardzo pouczające.
Dobra, co mamy zrobić teraz? Poszu...
A czego się nauczyłaś?
O, czekajcie.
Wiesz, dlaczego Eldan i Cimoril przetrwali razem wbrew wszystkim?
Nie, dlaczego?
Bo to rzeźby. Tylko rzeźby.
Tris.
Dobra, mam za zadanie, tu jest sukno. Ja potrzebuję tego lepszego sukna niestety. Ciężko je znaleźć. Dobra, mam za zadanie porozmawiać z Zoltanem o Scoia'tael, więc musimy się niestety przejść to całe znowu, na nowo. I musimy się cofnąć do miasta. No niestety, czasami tak, nie wiem. Tutaj właśnie w tych grach, szczególnie w R P G-ach, no trzeba pochodzić. To już jest taka nieodłączna sprawa w nich. Okej, Triss nie idzie za mną, co jest dziwne. Chyba że muszę z nią pogadać.
Dobrze, że jesteś.
Hmm. Nic ciekawego. Dobra, idziemy stąd. No jestem ciekaw, trochę, trochę, trochę słabo, że nie mogę rozdać tych punktów. Myślałem, że będę mógł, że sobie podbiję fajnie już tą alchemię, tą szermierkę. No tu dupa. Mam aż siedem punktów. Hm, super. O, coś tutaj jest. Wow, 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 utopce. Dobra.
Ale jesteś brzydki.
Okej, już prawie spadł. Wow, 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 ja mam strasznie mało, małą obronę. Dobra, udało się. Jeszcze idzie kolejny.
Ajajaj, prawie zginąłem, cholera. Trzeba wziąć jaskółkę. Tylko że tu jeszcze chyba są nadal. O, jest Triss. Okej, udało się zapisać grę. Ja wejdę w tryb medytacji, o ile jeszcze mogę. Okej, picie eliksirów, oczywiście. Wypijmy sobie jaskółkę. Okej. Dobra. Sukno. Sporo tutaj tego. To jest najsłabsza odmiana. Ten już jest chyba poziom wyżej, tak. Jest tak, zwykła taka, taki potwór. Potem jest chyba gwardzista. Następnie wojownik i... I właśnie ten taki dziwny stwór, który, którego raz spotkałem.
Za stary na to jestem.
Dobra. Dobra, chodźmy do tego miasta. O, jestem przeciążony, niedobrze. Trzeba będzie wyrzucić coś. Do ekwipunku trzeba wejść i coś wyrzucić. Tylko co? Skóra... Coś bym wyrzucił. Może trochę tej skóry? Tylko jak to tak rozdzielić fajnie? Tak? Okej, tak. Dobra. Musieliśmy wyrzucić niestety. Okej, chyba nic nie idzie. Dobra, chodźmy. Wcale, no, to wcale ta mapka nie jest taka specjalnie duża. Łatwo to się wszystko da obejść.
No gdzie tu jest wejście? Okej, tutaj chyba będzie. Tak, jest wejście. No, tak więc idziemy do Zoltana. No i pogadamy sobie z nim o Scoia'tael dokładnie. Dobra. Pewnie w karczmie będzie przybywał. Dobra, tutaj jest wejście do karczmy.
Mutant!
X-Men. Hm. Okej, jest Zoltan, Triss i, i ten Jaskier. Tak więc ja od razu... O, jest nawet Roche. Tu go nie było. Okej, okay, ja od razu sobie porozmawiam sobie z Zoltanem. Jestem ciekaw, co ciekawego mi powie o Scoia'tael. Jak forma? Mhm. Muszę się dostać do Iorwetha.
Zoltan, mam do ciebie prośbę.
Dla ciebie wszystko.
Słyszałem, że znasz okolicznych Scoia'tael.
A, chodzi ci o to, co jakiś fiucio wykrzyczał na rynku.
Muszę się dostać do Iorwetha.
Wiesz, nie myśl sobie, że ze Scoia'tael jestem za pan brat. Iorweth mnie nie cierpi. Dlaczego chcesz się z nim widzieć?
On wie, gdzie jest królobójca.
Iorweth? Przecież to zwykły rzezimiech jest. No, ale dobra. Nie ma co siedzieć na życi. Chodźmy, opowiesz mi wszystko po drodze.
No dobra, tak więc od razu sobie pójdziemy. Ale jeszcze chciałem zagadać do tego Roche'a.
Prowadź, Zoltan.
Kto... Co jest, Geralt?
Ym, tracimy czas, królobójca ucieknie. Loredo szykuje coś dużego. Rozmawiałem z zastępcą Jor- Iorwetha.
Dobra.
Przesłuchałem zastępcę Iorwetha, Ciarana.
Gdzie jest ten skurwiel?
Zdążył już chyba przybić do Wyspy Jabłoni. Też tam byłem, Vernon. Przypomniałem to sobie dzięki Ciaranowi. Byliśmy tam z Yennefer. Poświęciła życie, żeby mnie uratować.
Przypomniało ci się też, jak się tam dostaliście?
Dzięki Ciri.
Ciekawe.
Ciekawe. Taki szpicel jak ty nie wiedział, co się działo ze mną przez pięć lat. Pięć lat, Roche. Przez ten czas można by obalić królestwo.
Po pierwsze, obserwacja martwych wiedźminów nie należy do moich obowiązków. A po drugie, nie opieram się na niepotwierdzonych pogłoskach.
Mów. Ja nie mam nic innego, dlatego powiesz mi wszystko. Niezależnie od tego, co myślisz na ten temat.
Trzy lata temu Fen prowadził dochodzenie w sprawie zaginionych ludzi. Ktoś porywał młodych w wieku od dziesięciu do dwudziestu lat. Sprawa zdechła, bo nikt nie chciał zeznawać. Oprócz jednej kobiety, którą uznano za wariatkę, bo mówiła, że jej syna uprowadziły upiory dzikiego gonu. Dowiedziała się o tym od starca, który podążał śladem orszaku. Miał białe włosy i bardziej przypominał szkielet niż żywego człowieka. Na plecach nosił dwa miecze.
Dziki gon to zagadka. Rozwiązanie jej może przywrócić mi pamięć.
Moim zdaniem o dzikim gonie dowiesz się więcej tylko od wariatów, bo nikt rozumny cię nie oświeci. A propos wariatów, może odwiedzisz ruiny, w których przetrzymywali psychicznie chorych.
No to jest ciekawe już o tym, jak ktoś mi wspominał. Tracimy czas, królobójca ucieknie. Dobra, nic ciekawego już.
Bywaj, Roche.
Okej, ja tutaj chyba wydaje mi się skończę odcinek. Nie wiem, ile on trwa, ale boję się, że jak wyjdę stąd, to będzie jakiś error, bo ostatnio właśnie tutaj był. Dobra, tak więc ja tutaj skończę odcinek, albo nie, zaryzykuję, okej, idziemy. Dobra, udało się. <laughs> Dobra, idziemy sobie za z tym całym Zoltanem. No chodź, Zoltan.
Czego?
Taki mały krasnolud, a tak szybko biega. <laughs> Ma w łapkach. W sumie to pierwszy raz chyba widzę, jak Zoltan biegnie. Pewnie krasnoludy nie robią tego często. No, idź Zoltan, idź, idź, idź. No, <laughs> zamknął mi drzwi przed nosem.
Jestem ciekaw, gdzie jest ten cały, nie Yennefer, tylko Jorden, Iorweth? Coś takiego, ten cały elf.
Musimy wejść głębiej w las. Mam nadzieję, że nie zmienili hasła.
Hasła? W co ty grasz, Zoltan? Przecież wiesz, że możesz mi zaufać.
Wiem, ale... Scoia'tael zaproponowali mi dowództwo jednego komanda. No.
Nic dziwnego, że Loredo chciał cię powiedzieć.
Jesteśmy na miejscu.
O.
Tu się z nimi spotykałem.
Wiem. Celują do nas z łuków.
Co? Nie, no, Geralt, wiem, że jesteś czujny jak żuraw, ale sobie nie dworuj.
Podaj hasło.
A, ale komu?
Pospiesz się.
Ja pier... Kierkegaard!
Nie drzyj się. Czego tu szukacie?
Odzew!
Heidegger. Zadałem pytanie.
Prowadź do Iorwetha!
Po co?
Gdybyśmy chcieli gadać z tobą, nie kazalibyśmy prowadzić się do waszego przywódcy.
Ale Iorweth nie chce z wami rozmawiać.
Skąd ty to wiesz?
Mówił ci?
Odejdźcie stąd, dopóki jeszcze możecie.
No właśnie.
Chcecie nas przestraszyć? We dwóch? <laughs>
<clears throat> Na drzewie siedzi jeszcze czterech.
Skąd wiesz?
Słyszę oddechy. Jeden z nich jest chory albo zażył fistech.
Skąd wiesz?
Bo sapie jak tur.
I co? Zmiękły elfie fujarki?
Chcemy tylko porozmawiać z Iorwethem.
Czekajcie na polanie. Wiesz gdzie, krasnoludzie. Przekażemy informację Iorwethowi.
A przekazujcie sobie! Geralt, idziemy. Wiem, co sobie wykombinowali.
Dobra.
Byłem tam raz.
O czym ty gadasz?
To miejsce to leże potwora. Wielkiego kurwiego syna z muszlą na plecach.
Krabopająk w tych okolicach? Niemożliwe.
Nie wiem, jak się to to nazywa, ale wiem, że jest straszne.
Ja już chyba takie coś zabiłem.
Wpuścili nas w pułapkę.
Trudno. Idziemy.
Dobra, no idź Zoltanie. No.
Długo by opowiadać. Zasrane to życie.
Dobra, wchodzimy tutaj. Nie wiem, ile ten odcinek trwa, ale... Ale jeszcze sobie tutaj ogarniemy. Może zapiszę grę, skończę przed akurat tym Iorwethem. A tutaj jeszcze nie byłem, nie pamiętam tego mostu. No idź, Zoltan, idź.
Okej, jest demo.
Jesteśmy na miejscu. To świństwo grasuje tam na dole.
Dokładnie tam, gdzie mamy czekać na Iorwetha.
Nie inaczej. Co robimy?
Dawno nie walczyłem z krabopająkiem.
A ja rwał jego mać jeszcze nigdy. I wcale nie żałuję.
Poczekaj na mnie.
A ty co? Masz mnie za jakiegoś miękkiego kutasa?
Zabij krabo pająka. Dobra, tak więc ja tutaj szybko zakończę grę i z wami się pożegnam, tak więc cześć, do zobaczenia, trzymajcie się. Pa. Zaraz zresztą nagram kolejny odcinek, więc spoko. Dobra, trzymajcie się, pa.